Witajcie, widzowie. To jest odcinek z Wetalem, Maćkiem i Nauczył gram w Bedwars. Siema.
Siema.
No hejka.
Siema.
O, to jest zmieść rok.
To łóżko. To łóżko.
Dobra, to teraz ja zaczynam. Teraz ja zacznę. <laughs> Siemanko, widzowie, dzisiaj Bedwarsiki z naszą ekipką. Nie, dobra, nie, inaczej, inaczej.
Elo.
Kurde, nie wiem, jak zacząć.
Kolano, kolano.
No Kokscraft.
Ej, żółty, żółty, od tyłu, żółty!
No! Co oni tak szybko?
Ej.
Budować łóżko, budować łóżko, no! Zabiłem typa. Pierwszy kill.
Dobra, brawo.
Budować łóżko. Niebieski już. Zabiję go. Na spokojnie.
Co tu się dzieje? Ej, kogoś jest odpalony.
Nie wiem.
No, tymczasem tutaj metal, który sobie stoi.
Zbierał na coś ważnego, dobra, mamy to.
Typ ma bardzo mało życia.
Dobra.
Typ ma bardzo mało życia.
I ma bardzo dobrego aima. Z tego co.
O kurde, odbił.
O!
Zabijamy typa. No nie, nie twerkuj mu, idź do niego.
Dobra, to...
Uważaj!
Spychnąłem go.
Zginął z wysokości!
No bo
Zginął z wysokości.
Jo, gratulacje.
przecież ja go spychnąłem. Łóżko zostało zniszczone. To idealnie.
U nas?
Nie, u nich zostało.
Nie u nas.
U niebieskich.
Niebieski się tu zabudował!
Ubij go, ubij.
Próbuję.
Gdzie mamy łóżko?
Dobra, padł, ale ja też spadłem.
A tu się nic nie dzieje. Mamy łóżko, pamiętajcie.
No.
Mamy łóżko. Ja polecam 18 żelaza, jeden miecz kamienny i dwa pół staka wełny. I tak naprawdę to jest moja technika, żeby nie, żeby za darmo się ten.
Czy mieczyk kamienny, wełna i co?
Dobrze, zrobiłem. Uwaga, idzie, idzie.
To żółty idzie. A nie. Jednak nie. Fałszywy alarm.
Dobra, pomogę wam trochę.
No to graj, ja nie. Nie wiem, co ty robisz aktualnie, ale teraz, panowie, utrzymujemy wszystko. Mamy w ryzach trzymać.
Ej, bo ja się dobudowałem. Ja się dobudowałem do diamentu.
O Boże. Spadłem z czterema diaksami.
O nie!
Ja mam jedno.
Musimy protection robić.
A ja zrobiłem bibliotekę.
I ostrość. I ostrość, ostrość.
No, ostrość, no, też ważna, ale protection jest bardzo ważna.
Ale ej, strasznie mi dziwnie myszka lata, jakby mini obrót mnie strasznie mocno obraca.
No to musisz zmienić w ustawieniach.
A ja...
Ej, panowie, kupuję ostrość.
O, dobra, teraz mam git. Już będzie spoko.
Kupuję ostrość.
Uważaj, żółty.
O, dzięki, dzięki.
Ej, żółty, żółty! Od lewej.
Oj, oj, ale tramper.
Uważajcie. Dacie radę?
Na razie. Kurde!
No, mnie też zepchnął.
Zabiję.
Miałem 5 emeraldów. Nie, chyba przejął. Dziadostwo.
Na pewno przejął.
Mamy ten.
My mamy łóżko, my mamy beda.
Dobre łóżko, mamy łóżko.
Nie idziemy.
Ale mamy dobre. Mamy dobre, my mamy tego. Kamieniu Endu.
Co jest?
Mamy przewagę.
Żółci idą.
A już nie ma drugiej łapki na tej wersji.
Wygramy to. Żółci nie mają beda. Czerwoni jest jedna osoba.
Ej, co jest?
Oni mają ten, jedno życie. Zabijamy ich. Ryzyk fizyk.
Kurde no! Nie zdążę to wiecie przyłączyć.
Zabiłem?
As! Nie widziałem bloka. Spadłem. Trzeba uważać, bo musimy po naszym łóżku zaraz.
Okej, panowie, nic się nie dzieje. Jak padniemy, nic się nie dzieje. Spokojnie.
Ej, żółty! Żółty u nas!
Zabijcie go.
Zabity. Ale ja też, jaki?
Widzę tam. Dobrze.
8 emeraldów miał! I też padłem!
Idzie żółty, idzie żółty do bazy.
Przez żółtego.
Gonię za nim. Dobrze.
Leży Skibidi.
Zabiłem.
Zabicie czerwonego.
A też. Ale leży.
Tak naprawdę wygrywam dzięki przeciwnikom, bo oni się sami pozabijali.
No.
No,
No.
Dosłownie.
wszyscy sobie zniszczyli beda.
A ja...
A my przeżyliśmy.
Hop, hop, hop.
Ja obudowałem do B.
Ładnie mieli zabudowane.
Uwaga! Czerwony u nas!
O nie! Jeden, pokonamy go.
Rzuciłem go, ale zniszczyłem go.
Kiedy?
Jest!
Let's go!
Przed chwilą.
Let's go!
Jak my wygraliśmy?
No bo ja go zrzuciłem. Od razu.
Jo, brawo.
Jest! Pięknie, brawo, brawo.
Ej, przywieźliśmy jabłuszka?
Tak.
Let's go!
Pięknie, brawo.
Dobrze. Butterfly działa.
No, Maciek, teraz zmienisz się z Przemkiem.
Ej, ja za dużo butterfly
To dziękuję za oglądanie, widzowie.
Dobra.
kliknąłem, bo zacząłem wyklikiwać 30 CPS-ów, no.
Widzowie, dziękuję za oglądanie.
Ja się nie dziwię, że nas rozwali.
To była wygrana nasza, chyba jedyna dzisiaj. Nie wiem, ile będzie. To jest pierwszy mecz. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Cześć.